To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończyły się właśnie kwalifikacje do sobotniego konkursu w Engelbergu. Wygrywa Yukiya Sato przed Żyłą, Granerudem, Eisenbichlerem, Huberem, Prevcem, nie tym, nie tym, o tym, Stochem, Ryoyu Kobayashim, Lindvigiem oraz Kubackim. Ogólnie rzecz biorąc, podczas serii treningowych, jak i podczas kwalifikacji ciągle wiało bardzo mocno z tyłu. W zasadzie od metra bez kilku setnych metra na sekundę do 2,5, a czasami wręcz podchodziło pod 3 metry na sekundę, tak jak Domen Prevc w kwalifikacjach, który dostał 33 punkty dodane za wiatr. Jakim cudem awansował, mimo że miał tragiczne warunki. I ogólnie rzecz biorąc, Yukiya Sato, tak jak mówiłem, ta technika w pewien sposób go ograniczała na obiekcie lotów narciarskich. Była prawidłowo wykonywana, wykonywana była tak, jak powinna być. Kiedy została zmieniona podczas pierwszego skoku w konkursie drużynowym, to było to widać, że jest wysokość dużo mniejsza i zachowana prędkość przelotowa nie rekompensuje tej różnicy wysokości. Teraz mamy obiekt duży i to skrócenie czasu od przejścia z odbicia do fazy lotu będzie dużo bardziej pomocny dla Yuki Sato, przynajmniej tym razem. I ciekawie właśnie to może wyglądać, jeśli będziemy brać pod uwagę cały weekend, bo to będzie bardziej obiektywne, bo jednak na treningach Yukiya Sato raz był w dziesiątce, więc też nie ma co wpadać w zachwyt, bo to nie jest coś takiego, co zrobiła Marita Kramer, o czym będę mówił pewnie gdzieś na koniec odcinka. Na drugim miejscu Piotr Żyła. Pierwszy skok sam mówił, że był średnio udany, drugi już w treningu miał piąte miejsce, a później drugie miejsce w samych kwalifikacjach, no niewiele zabrakło, miał gorsze warunki od Yuki Sato. Sato lepiej wykorzystał to, że miał troszeczkę lepsze warunki ogólnie. Rozpiętość jednak, jeśli chodzi o siłę wiatru, była bardzo duża, bo niektórzy mieli ponad 2,5 metra, a na przykład Lindvik miał niecały metr na sekundę i trzeba było o tym pamiętać. Jeżeli się mówi, że to jest sprawiedliwy konkurs, to absolutnie tak nie uważam. To, że wszyscy mają mocny wiatr z tyłu, to nie znaczy, że jak ktoś ma metr na sekundę z tyłu, a ktoś ma 2,5, to to jest równy konkurs. Absolutnie to jest w mojej opinii nieprawda. Trzeci Halvor Egner Granerud, pierwszy na pierwszym treningu, trzeci, na drugim cały czas jest w świetnej formie. Oczywiście tutaj skoczył najdalej, miał fajne warunki, stracił dużo na notach, bo jednak przy wietrze z tyłu lądowanie gdzieś w okolicach rozmiaru skoczni, no to nie jest tak łatwe jak przy wietrze pod narty, jednak tej poduszki nie ma i ten telemark często trudniej wykonać. Widać było, że próbował ten telemark zrobić, ale jednak go wgniotło trochę za mocno i niższe noty i przez to przegrał kwalifikację. Ale po prostu Granerud cały czas jest w formie, podobnie jak Eisenbichler, który był drugi na jednym z treningów. Tak jak mówię, forma wysoka, bardzo prawdopodobne przynajmniej jedno podium, a nie wykluczone, że będą nawet dwa podczas tego weekendu. I to mniej więcej oddaje jego aktualną formę, bo naprawdę Eisenbichler nie wydaje się być słabszy, po prostu inni zawodnicy zaczynają dojeżdżać z formą. No i mamy na piątym miejscu Daniela Hubera, drugi na jednym z treningów, no i z jego punktu widzenia wielka szkoda, że jest ten COVID, ponieważ naprawdę każdy start na podium, w jakim startował, a startował w Pucharze Świata tylko dwa razy, to znaczy trzy razy, bo raz w konkursie drużynowym, a raz w konkursach indywidualnych. I raczej dobrze nie świadczy to, że jest cały czas w czołowej dziesiątce klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, jeśli dobrze pamiętam, bo nie chcę tutaj przekreślić, mimo tego, że wystąpił tylko dwa razy. I Huber cały czas udowadnia, że ma świetną formę, to nie trzeba przypominać. Ciekawe, jak będzie wyglądał na turnieju czterech skoczni, bo być może w tym momencie właśnie będzie miał szansę wskakać się jeszcze bardziej, być może będzie jeszcze mocniejszy, bo naprawdę on teraz pod względem ułożenia w locie, czysto technicznych jakby niuansów, w mojej opinii jest naprawdę bardzo dobry, jeszcze do oszlifowania i mógłby dorównać nawet Granerudowi, jeżeli do końca wykorzystałby ten potencjał, bo wydaje się, że jeszcze Huber ma odrobinę więcej do pokazania w tym momencie. Szósty, tak jak mówiłem, Cene Prevc. No to jest zaskoczenie, bo nigdzie jakoś na treningu nadzwyczajnie nie błyszczał i na początku naprawdę świetny skok, ponad 130 metrów i długo, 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 długo prowadził, aż no prawie tuż przed pierwszą dziesiątką został zmieniony. Naprawdę świetny skok. Ogólnie Prevcowie w końcu znowu w komplecie, wszyscy trzej. I ciekawe, jak się Prevc będzie prezentował, bo mniej więcej w tym samym momencie dołączył sezon temu i miał naprawdę fajny sezon, tylko że tam trochę był naciskany z tyłu przez konkurencję. Ciekawe, czy w końcu to będzie taki sezon, że on będzie od deski do deski go odbębni. Może to będzie ten moment, kiedy Cene faktycznie stanie się stałym gościem po prostu w swojej reprezentacji, a nie kimś z doskoku z Pucharu Kontynentalnego na wymianę z Semeniczem, Bartolem albo kimś innym. Siódmy Kamil Stoch. No, niektórzy trochę odpłynęli. Trzecie miejsce w pierwszym treningu, tam był najdłuższy skok. Pierwsze miejsce w drugim treningu i już powiedzieli, że rekord skoczni ustanowił. Oczywiście to jest absolutnie nieprawda, bo rekord może być tylko w serii konkursowej ocenianej, czyli mamy noty sędziowskie, czyli wszystkie te składowe, punkty za wiatr i tak dalej, i tak dalej, wszystkie te składowe muszą być, żeby rekord był zaliczony. W treningu mógłby skoczyć i 160 metrów, ale to nie jest oficjalny rekord obiektu. Ale Stoch prezentował się faktycznie nieźle, aczkolwiek chcę tutaj zaznaczyć, że w pierwszej serii treningowej miał jedne z najlepszych warunków ze wszystkich zawodników. Miał niecałe 10 punktów od jednych, gdzie wielu miało po 20 punktów dodawane, a w drugiej serii treningowej, to prawda, miał powiedzmy warunki takie średnie, chociaż raczej lepsze niż takie stricte średnie i skoczył te 146 metrów, ale jednak inni zawodnicy jechali potem z 17 belki, chociażby Granerud, a on jechał z 20 i to jest pewna różnica. Ale i tak Stoch prezentuje się nieźle, to siódme miejsce jest bardzo dobre, bo tym razem warunki go troszeczkę zweryfikowały, ale jednak to nie była brutalna weryfikacja, tak jak niektórych innych zawodników, tylko po prostu cały czas jest to dobry poziom, być może taki mniej więcej uśredniony na piąte, czwarte miejsce w tym momencie na podstawie tego, co prezentował tego dnia. Ósmy Ryoyu Kobayashi, szósty był na jednym z treningów, już niektórzy powiedzieli, że się Ryoyu odradza. No tutaj mogę powiedzieć to samo, co O Stochu i zaraz powiem o Lindviku. Dobre warunki, oczywiście Ryoyu skacze dobrze, ale w mojej opinii to nie jest jakiś przeskok nagle o 10 pozycji, tylko Ryoyu po prostu robi kolejny kroczek w odbudowie formy i tak jak mówię, przełom stycznia, lutego albo pierwsza połowa lutego to będzie ten moment, kiedy Ryoyu osiągnie swoją najwyższą formę, którą będzie w stanie osiągnąć w tym sezonie, w mojej opinii. I raczej jeszcze na turniej czterech skoczni będzie dla niego troszeczkę za wcześnie, chociaż ta forma wykazuje powolną tendencję zwyżkową, o czym mówię tak naprawdę niemalże bez przerwy, ten temat wałkuję od Kuusamo. Dziewiąty Lindvik i naprawdę on skacze dobrze, te wyniki teoretycznie go broni. No piąty, dziesiąty w treningach, dziewiąty w kwalifikacjach, tylko naprawdę Lindvik dzisiaj miał farta do warunków niesamowitego, bo w pierwszym treningu miał bardzo dobre warunki, a w kwalifikacjach jeden z niewielu zawodników, który miał poniżej metra na sekundę, to trzeba podkreślić, że naprawdę te warunki Lindvika były bardzo dobre i też nie oceniałbym, że to jest w tym momencie już zawodnik na czołową dziesiątkę, mimo tego, że był w Niżnym Tagile na podium, ale jednak wydaje się, że Lindvik absolutnie nie jest w tej formie, którą prezentował rok temu na tym samym etapie rywalizacji, bo jednak wtedy był dużo równiejszy, dużo stabilniejszy i pewniejszy siebie, przynajmniej tak się wydaje. I dziesiąty Kubacki był czwarty na jednym z treningów, osobiście mnie ciut bardziej przekonuje niż Kamil Stoch w tym momencie, mniej więcej na równi z Żyłą. I ten skok byłby pewnie bardzo dobry, tylko dość mocno przekrzywiło go w powietrzu. Też czasami się to właśnie Kubackiemu zdarza, że jedna z nart o wiele niżej wychodzi z progu i zanim to skoryguje, to ten skok jest znacznie skrócony. I stąd jest dziesiąte miejsce, ponieważ samo wykonanie było, przynajmniej się wydaje, bardzo dobre. Ogólnie tutaj ta skocznia ze względu na umiejscowienie kamery i przynajmniej w kwalifikacjach małą ilość powtórek, dość ciężko oceniać tutaj jakość skoku tak naprawdę, bo to było widać tylko przy takich ewidentnych sytuacjach i tutaj ich troszeczkę przytoczę. Dalej już do poszczególnych reprezentacji. Reprezentacja Polski 14 Stękała na swoim poziomie zachowanym z Mistrzostw Świata w lotach, 26 Morańka miał jeden skok ponad 130-metrowy w treningach, ale to był też moment, kiedy złapał bardzo fajne warunki, oczywiście jak na sytuację, bo jak się mówi o metrze na sekundę w plecy, no to w normalnej sytuacji to jest luta w plecy, a na bazie tego, co się teraz dzieje, to wręcz jak wiatr pod narty, to taki dość mocny. A w samych kwalifikacjach, no dobrze, bez jakiegoś niesamowitego błysku. Ciekawe, czy Stękała faktycznie teraz utrzyma ten numer 4, że będzie przewyższał swoich kolegów, co akurat przy Zniszczole po treningach wydawało się, że będzie mniej więcej na równi, ale jednak ten skok kwalifikacyjny Zniszczołowi nie wyszedł do końca, 34 miejsce chyba delikatnie spóźnił. Chociaż patrząc po wyniku pewnie spóźnił nieco bardziej, ale tak jak mówię, ta kamera telewizyjna nie za bardzo pomaga w ocenie skoku. Na pewno nie tak jak w Planicy, gdzie jest piękne ujęcie na próg, jest ta bardzo fajna powtórka, gdzie można dokładnie zobaczyć bez żadnej pomocy tego kąta nachylenia podudzia do uda, czy zawodnik spóźnił, czy się odbił przed progiem, gdzie to było bardzo ładnie widać i każdy to dosłownie widział, czy ktoś spóźnił, czy nie spóźnił. I dalej Norwegowie, Co prawda w dwóch pierwszej dziesiątce, tak jak mówiłem, Granerud i Lindvik, ale już dalej, no to tak troszeczkę średnio. 31 Tande, poniżej oczekiwań. Johansson 32, strasznie spóźnił skok, on naprawdę mocno spóźnił ten skok, nawet na tej powtórce to było widać. I to nie jest przypadek, że on jest na 32 miejscu, nie była kwestia warunków, on po prostu spóźnił skok i tyle. 40 Eriksen i 47 Forfang Forfangowi, kompletnie ten skok nie wyszedł. Kompletnie zabrakło dynamiki w powietrzu, jakby po odbiciu bardzo długo trwało to przejście od odbicia do zablokowania tego układu, jeszcze nie było ono płynne. Był ten moment takiego zawahania, co czasami sugerowałem, czy to przy Freundzie, czy to przy Einzellbichlerze, tylko tutaj to było dość mocno widoczne i no wyratował się 47 miejsce, no niewiele zabrakło, żebyśmy Forfanga nie zobaczyli. I tak jest kilka nazwisk, które nie powinny się znaleźć wśród tych 8, czy też realnie 7 odpadających. Dalej Niemcy, 13 Konstantin Schmidt, utrzymana forma cały czas równo, ta druga dziesiątka, ewentualnie gdzieś tam bliżej pogranicza pierwszej, drugiej dziesiątki, ale po prostu równo, jeśli nie popełniłby takiego błędu, jaki miał miejsce w ostatnim skoku ocenianym jego podczas Mistrzostw Świata w lotach, no to będzie po prostu gdzieś w tej drugiej dziesiątce cały czas. Podobnie Pius Paschke, może w Kuusamo wyglądał to trochę lepiej czy w Wiśle, ale cały czas jest równo 16 miejsce, nie ma się absolutnie do czego przyczepić. Niezwykle równa forma w jego wykonaniu. 35. Martin Hamann, no na pewno niedosyt ogromny po tym, że nie wystąpił w ogóle na Mistrzostwach Świata w lotach. Ja tam przypominam, że na treningach był 2 razy 8, a jednego Horngacher nie wziął. Ani do drużyny, ani do konkursu indywidualnego, co było no bardzo dziwne, powiem szczerze. 43. Siegel, oczywiście dla, myślę, kibiców skoków narciarskich to jest pozytyw, ponieważ zawodnik wraca po bardzo długiej przerwie. Oczywiście wrócił już w Wiśle latem, ale to, że wraca po tak ciężkiej kontuzji, jest jednak plusem ogromnym i wielkim minusem, w mojej opinii ogromnym zaskoczeniem i minus jest Sven Freund. Oczywiście on nie prezentował się rewelacyjnie na treningach, ale no ciężko było się spodziewać, że on odpadnie. Wyciągnął pomocną dłoń do Roka Justina, który już pewnie myślał, że jest już po wszystkim i skończył na 51. miejscu, a jednak Freund wyciągnął właśnie do niego pomocną dłoń i został sklasyfikowany na 54. miejscu. Ogromny zawód. I 55. jeszcze Andreas Wellinger. Ja mówiłem, że to jest zawodnik za słaby na odpadnięcie, przepraszam, za słaby na złapanie punktów, za mocny, żeby nie dostać się do konkursu, ale jednak tutaj był za słaby, żeby dostać się do konkursu i to tak nawet dość wyraźnie. To też jest zaskoczenie minus, przynajmniej dla mnie, chociaż naprawdę Wellinger się prezentuje przeciętnie, ale tak jak mówię, kontuzja, dać mu czas, i tak dalej, i tak dalej. Dalej Austria, 18. Gregor Schlierenzauer. Nieco sympatyczne warunki, ale mimo wszystko nie jakieś super i naprawdę też dość prowadził do Cene Prevca, też to było wtedy dość długo i naprawdę ten skok był fajny. Zresztą na treningach też Schlierenzauer jakoś słabo się nie prezentował, więc całkiem, całkiem, przynajmniej w mojej opinii. Schlierenzauer 23, Lachner i utrzymuje całkiem wysoki poziom Lachner. To jest dość dziwne, bo jednak to jest taki Człowiek znikąd dosłownie, to można powiedzieć, tak jak mówiłem. To czwarte miejsce było poprzedzone tylko jednym występem w Pucharze Świata, bo tylko raz przebrnął kwalifikację Thomas Lackner, 27 lat. I w mojej opinii on bardzo w ciekawy sposób skacze, bo ostatni raz coś takiego widziałem podczas skoków Roberta Krańca i to nie tego Krańca z ostatnich lat, tylko Krańca powiedzmy 2006, 2007, 2008 rok, czyli ten taki rzut na progu bardzo szybko pochyla się na narty, ale nie podnosi ich w ogóle i to wygląda właśnie tak, jak wiele razy mówił to Włodzimierz Szarowicz, taki rzut na progu, gdzie jakby przycina parabolotu nie daje nabrać czasu, żeby narty nabrały wysokość, ale widocznie to się sprawdza i ogólnie on bardzo ładnie technicznie skacze, to jest ciekawe, bo często jak zawodników się bierze z Pucharu Kontynentalnego czy Fiskapu, to oni tak lekko nieporadnie, przynajmniej na tle pozostałych zawodników, a on wygląda tak bardzo rasowo, bardzo dobrze wyglądają te skoki i dla niezaznajomionego absolutnie nie widać żadnej różnicy. Wydaje się, że to jest zawodnik, który od lat był w Pucharze Świata. 23 miejsce mimo wszystko jest ogromnym sukcesem. Cały czas, jeżeli on zdobędzie jakiekolwiek punkty przez ten weekend, to będzie ogromny sukces. Jeżeli będzie się utrzymywał każdy kolejny weekend utrzymania się tego zawodnika w reprezentacji Austrii, to będzie ogromny sukces. Bo przypominam, zawodnik 27 lat, a do Niżnego Tagiłu tylko raz przebrnął kwalifikacje. O tym trzeba pamiętać. 28 Filip Aschenwald, no skacze przeciętnie, całkiem solidnie, ale bez błysku. 29 Michael Hayböck, no ten skok mu nie wyszedł podobnie jak u Forfanga. To przejście było bardzo, bardzo długie, niezbyt płynne i skok po prostu nie był udany tam zaraz po wyjściu z progu, bo nie wydaje się, żeby skok był jakoś specjalnie spóźniony i nie było absolutnie widać tutaj Hayböcka z Mistrzostw Świata w lotach, kompletnie nie to. Troszeczkę tak jakby to wyglądało takie, z jednej strony chciał się odbić jak na letalnicy, ale jednak już trzeba byłoby to skracać, to odbicie, ponieważ odbicie takie jak na obiekt lotów narciarskich absolutnie nie sprawdza się na obiekcie dużym i vice versa. 39 Manuel Fettner, Austriacy w komplecie awansowali, oczywiście on tam dość mocno ciągnął skok, ale jednak wystarczyło, dość pewna kwalifikacja, więc jest tutaj wszystko w porządku, Austriacy w komplecie, nie ma się do czego przyczepić. Japonia. 12 Nakamura to jest zaskoczenie, znowu trafił fajne warunki, podobnie jak w jednej z serii treningowych i naprawdę to jest przynajmniej dla mnie osobiście zaskoczenie, że się prezentuje tak dobrze. Zobaczymy, jak będzie się prezentował na przestrzeni całego weekendu, bo to jest trochę bardziej istotne. Podobnie Junshiro, ponieważ on miał wyraźną tendencję spadkową, w ogóle wręcz nie był brany pod uwagę, jeśli chodzi o rywalizację podczas Mistrzostw Świata w lotach, bo on tam przegrywał po całości ze swoimi rodakami. A tutaj 15 miejsce w kwalifikacjach, naprawdę dobry wynik. 38 Keiichi Sato, no jego technika przy jednak tylnym wietrze, gdzie raczej potrzebowałby tego wiatru z przodu, bo generalnie przy progu było dość mocno z tyłu, w fazie przelotowej było mocno z tyłu, ale na samym końcu ten wiatr był niemalże w okolicach zera, ale jednak no Keiichi Sato nie dysponuje taką mocą, siłą i aktualną formą, żeby aż tak dużo wysokości zachować razem z prędkością, żeby dolecieć właśnie na końcówkę ze skoku.
Ale i tak przebrnął kwalifikacje dość pewnie w przeciwieństwie do Daiki Ito, bo Daiki Ito był 48, no ledwo, ledwo się dostał. Też ten skok nie był udany, ale no Japończycy w komplecie, tyle. Też teoretycznie przynajmniej nie ma się do czego tutaj przyczepić. Słoweńcy oczywiście, tak jak mówiłem, Cene dzisiaj najlepszy, 11 Lanišek. Dalej solidna forma, chociaż osobiście spodziewałem się po nim nieco, nieco więcej po tym, co pokazywał w Planicy. 17 Pavlovčič. Ciekawe, czy on powróci z powrotem do tak wysokiej formy, jaką prezentował podczas Pucharu Świata, bo jednak na Mistrzostwa Świata tak była delikatna obniżka formy, przynajmniej w moim odczuciu. 27 Pero. Na poziomie, który prezentował podczas Pucharu Świata, nie widać tego czegoś, co zaprezentował podczas konkursu drużynowego w Planicy. 33 Bartol pewnie przebrnięte kwalifikacje, taki na doczepkę, żeby zapchać kwotę startową. Domen Prevc, tak jak mówiłem, podczas kwalifikacji rekord, 33 punkty dodane, 37 miejsce, skok króciutki, ale dzięki bonifikacie była pewna kwalifikacja mimo wszystko i tak jak mówiłem, Rok Justin Severin Freund wyciągnął do niego pomocną dłoń i dzięki temu dostał się do konkursu. Dalej Rosjanie. Nazarow 21 to jest zaskoczenie, że był najlepszy z Rosjan. 41 Trofimow na poziomie, obydwaj zawodnicy, nawet właśnie Nazarow troszeczkę powyżej oczekiwań. I szczerze mówiąc, po Mistrzostwach Świata w lotach nie zakładałem, że on może podjąć walkę, żeby już teraz wbić tą dodatkową kwotę startową dla Rosjan, ale być może, jeżeli będzie miał bardzo dużo szczęścia, to być może właśnie to mu się uda, chociaż szczerze mówiąc wątpię. 44 Kimow, zawód, znowu ten skok nie był dobry, chociaż w treningach nie wyglądało to najgorzej akurat, ale w samych kwalifikacjach no ledwo się dostał i to nie była wina warunków, tylko no, ten skok też nie był zbyt dobry. I ogólnie dziwi mnie to, że ci młodzi 17-latkowie nie zostali nigdzie wysłani. Mówię od razu, że materiał jest nagrywany w okolicach, w momencie, kiedy trwa Puchar Kontynentalny w Ruce i tam na liście startowej nie ma dwóch 17-latków, jest jeden 18-latek Kolobow i nie wiem, co się z nimi stało, bo Kimo wiadomo dlaczego jest, Nazarow walczy o kwotę startową, czyli wiadomo też jest, ale jednak Trofimow przegrywał rywalizację na Mistrzostwach Świata w lotach, a został mimo wszystko wzięty. Niewykluczone jest to, że tutaj Rosjanie sztywno trzymali się klasyfikacji w Pucharze Świata, jednak tutaj Trofimow był wyżej niż Sadrejew, ale no cóż, bardziej dziwi mnie to, że ci młodzi Rosjanie zostali wysłani do Pucharu Kontynentalnego w Ruce, bo oni w tej dyspozycji przy odrobinie szczęścia mogliby sobie sami wyrąbać to dodatkowe miejsce startowe przysługujące po prostu z wyników w periodzie Pucharu Kontynentalnego to czwarte miejsce sobie wyrąbać, ale jednak do tego nie dojdzie, bo nie wydaje mi się, żeby Korniłow na przykład był w stanie zapewnić to dodatkowe miejsce startowe wynikające z Pucharu Kontynentalnego. Dalej. Szwajcaria. Gospodarze, ale nie wystawili kwoty krajowej. Zresztą u Szwajcarów często tak bywa, że oni nie wezmą choćby nie wiem co, czy to drużyny na igrzyska, czy na Mistrzostwa Świata w lotach, na Mistrzostwa Świata, czy nie wystawią kwoty narodowej w Engelbergu, po prostu. Tak po prostu. Nie wiem do końca z czego to wynika, ale po prostu Szwajcarzy tak mają. 20. Dominik Peter na fajne warunki trafił, ale też całkiem niezły skok. Deschwanden Słabsze warunki od Petera i cały czas wydaje się być zdecydowanie najlepszy ze Szwajcarów. 45. Aman dostał się, ledwo, ledwo, ale się dostał i 53. Schuler wydawało się po treningach, że on jednak spokojnie też do 50 awansuje, jednak do tego nie doszło i to jest troszeczkę zawód, że jednak Schuler nie jest w stanie przebrnąć kwalifikacji. I Ameryka Północna w komplecie awansowała, startowało tylko trzech, czyli Boyd Klaus, 24, dobry skok, pewna kwalifikacja, 42 Soukup też miał jeden z najmocniejszych podmuchów w plecy, 42 miejsce dostał się, mimo że tam było chyba 109 metrów. I 49 Larson też tak troszeczkę na wślizgu dostał się do konkursu i Bine Norcic na pewno zadowolony, no bo Amerykanie po prostu w komplecie przeszli przez kwalifikacje, nie było drugiego Amerykanina. 36 Artti Aigro na miarę oczekiwań, może raczej bardziej moich, ponieważ ten hype był naprawdę ogromny na tego zawodnika, bardzo duży, że on będzie już teraz w 20 cały czas, że będzie bez problemu punktował. W mojej opinii to jest trochę nadużycie mimo wszystko, ponieważ on w Ruce co roku prezentuje się znacznie lepiej niż w zawodach, które bezpośrednio sąsiadowały z zawodami w Ruce, czy to kiedy był to Puchar Świata, czy Puchar Kontynentalny, ale jednak 36 miejsce, czyli pewna kwalifikacja, to jest coś, co należy docenić w przypadku Aigro. Finowie. Było ich dwóch, 29 Aalto, przepraszam, 19 Aalto, skok na poziomie, mimo że miał całkiem niezłe warunki, i 29 Kytosaho odbił się troszeczkę tak jak na obiekcie lotów, bardzo płasko prowadzi narty. Wcześniej u niego tego nie widziałem, powiem szczerze, w poprzednim sezonie dopiero przy ostatnim skoku podczas Mistrzostw Świata w lotach właśnie tak płasko prowadził narty i tutaj zrobił praktycznie to samo i mimo wszystko to się obroniło, mimo że miał wiatr z tyłu. I to jest dość ciekawe, że akurat się obronił, bo spodziewałem się po wyjściu z progu, że on skończy gdzieś na setnym metrze, a jednak to zdało egzamin w tym przypadku, no i jakby nie patrzeć, to jest miejsce w czołowej 30. Jeśli Kytosaho zgarnąłby punkty, to byłoby wielkie osiągnięcie i wzmocnienie Finów, jeżeli mieliby dwóch zawodników, którzy mogliby punktować ewentualnie w Pucharze Świata. Włochy, 45. Bresadola, skok dość przeciętny, ale jednak się dostał i 51. Insan, no do niego akurat nikt nie wyciągnął pomocy dłoni, Forfang próbował, ale jednak awansował i Czesi, Koudelka wrócił, niestety 52 też podczas skoków treningowych było podobnie. To nie jest przypadek, jakiś wyjątek od reguły, jeśli chodzi o tego skoku, on naprawdę skakał tak słabo również na treningach. I to jest bardzo niepokojące. 57 Kożiszek, no słabiutki skok, a 25 Polaszek też na treningu miał przynajmniej jeden taki skok naprawdę bardzo dobry i wydaje się, że to on może zdobyć te pierwsze punkty dla Czech. I znowu powtórzy sytuację z poprzedniego roku, że pierwsze punkty zostały zdobyte przez Czechów, przynajmniej jeśli chodzi o zawody indywidualne, właśnie w Engelbergu. 56 Kontamina, niektórzy życzyli mu dostanie się do konkursu głównego. Z jednej strony zabrakło niewiele, bo tam różnice naprawdę nie były jakieś bardzo duże, ale jednak no 56 miejsce przy 57, realnie 57 startujących, no to jednak słabizna. No i Kaczyna we wszystkich treningach najgorszy, zdecydowanie najgorszy zresztą, a później go trzasnęli podczas kontroli przed skokiem, więc nawet nie ma się za bardzo do czego odnieść. No i jeszcze Króciutko o dziewczynach, ponieważ dziewczyny rozpoczęły swój Puchar Świata w Ramsau i tutaj bardzo króciutko, bo naprawdę nie znam się aż na tyle dogłębnie na skokach kobiecych, żeby omawiać wszystkie po kolei tak jak robię to przy skokach mężczyzn, więc wiem, że niektórych może to urazić, ale też boję się, że bardzo mało osób to w ogóle interesuje. Dlatego Marita Kramer miała wygrać, najlepsza na treningach, najlepsza w kwalifikacjach, najlepsza w serii próbnej, najlepsza w pierwszej serii, w drugiej nie była stricte najlepsza, ponieważ Lundby miała lepsze noty, dzięki temu wygrała, ale jednak Marita Kramer się spodziewano, że wygra. Było to wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazywały, że Marita Kramer wygra. Mistrzyni świata juniorów kompletna do tego z Oberwiesenthal. 96 metrów, do tego rekord skoczni poprawiony, wieloletni, no bo tylko tak naprawdę raz rozgrywane były zawody w Ramsau i to lata, lata temu. No i oczywiście wielki sukces, drugie zwycięstwo w karierze Marity Kramer, która cały czas jest juniorką przecież. Nika Križnar, życiówka, drugie miejsce. Już 3 razy w karierze była na podium, teraz po raz pierwszy na drugim miejscu, wcześniej była 3 razy trzecia. No i trzecia, Sara Takanashi, legendarna legenda, taki truizm, trochę bez sensu sformułowanie, ale jednak oddaje to, jak wiele dla skoków kobiecych znaczy Sara Takanashi. 101 podium w karierze, ogólnie ma 57 zwycięstw, a ona cały czas ma 24 lata, jest młodsza od Stękały, młodsza od Zniszczoła, młodsza od Murańki, cały czas. Ona jeszcze spokojnie może tutaj dobić co najmniej kilkadziesiąt punktów, jeśli chodzi właśnie o tę klasyfikację. Może spokojnie jeszcze wyprzedzić Ahonena, bo już Lirenza wyprzedziła w tej klasyfikacji. I dalej już, no bardzo skrótowo, naprawdę skrótowo. Ursza Bogataj czwarta, piąta Yuki Ito, szósta Daniela Iraszko-Stolz, siódma Maren Lundby, właśnie ona awansowała aż z 19 pozycji, bo ten pierwszy skok był nieudany w jej wykonaniu, a drugi już naprawdę bardzo ładny, ogólnie jeden z tych niewielu zawodników, który naprawdę robi ten ładny, pełny telemark, bo wiele zawodniczek robi go taki bardzo asekuracyjny, taki trochę kradziony, coś w stylu Simona Ammanna, takie troszeczkę lądowanie na dwie nogi, później rozsuwanie i ogólnie zawodniczki lądują troszeczkę ponad punkt K, wyraźnie widać, że jednak to lądowanie jest asekuracyjne. To trudno powiedzieć, w tym przypadku to jest kwestia niewskakania, bo jednak zawodniczkom dużo częściej zdarza się lądować telemarkiem wyraźnie poza punktem K, nawet w pobliżu rozmiaru skoczni. I raczej to wynika właśnie ta postawa, którą dzisiaj widzieliśmy, czyli Kramer czy Nika Križnar, które obie lądowały w obu seriach na dwie nogi, mimo że to nie była jakaś oszałamiająca odległość 94 metry czy 96. Wydaje się, że w tym przypadku konkretnym jest to po prostu brak oskakania, ponieważ jednak dziewczyny potrafią lądować na dużo większych odległościach ładnymi telemarkami, co udowadniała chociażby Sara Takanashi w czasie swojej największej formy, czy w ostatnich latach Maren Lundby. Ósma Anna Ruprecht, dziewiąta Silje Opseth i dziesiąta Chiara Hertz. Ciekawe, czy tym razem właśnie Marita Kramer rzuci rękawice Maren Lundby, jeśli chodzi o Puchar Świata, podobnie jak Chiara Hertz robiła to w poprzednim sezonie. Przypominam, że w poprzednim sezonie tak naprawdę Maren Lundby na wślizgu obroniła kryształową kulę i jednak Chiara Hertz wydawało się, że to ona może właśnie zdobyć tę kryształową kulę, ale jednak przynajmniej na razie Chiara Hertz nie wydaje się być w takiej formie jak w poprzednim sezonie. No i pewnie tylko to interesuje większość, czyli jak się prezentowały Polki. Otóż dość przeciętnie: Kamila Karpiel 37, Kinga Lejda 38, a Anna Twardosz, Nicole Canderla oraz Joanna Schwab nie przeszły kwalifikacji. Przypominam, że u kobiet jest 40 zawodniczek startujących w pierwszej serii, tak jak u mężczyzn na obiektach do lotów narciarskich. To tyle. Do usłyszenia.